Z moich doświadczeń, w mojej poradni, którą prowadziłam tyle lat i dalej w tym tkwię, udało się uratować tylko te pary małżeńskie, które zaczęły systematycznie spowiadać się. Zresztą, jak biskup Karol Wojtyła został papieżem, natychmiast zorganizował sobór do spraw rodziny. Zebrał wszystkich biskupów, ja byłam ekspertem tego synodu, tego pierwszego synodu właśnie do spraw rodziny, kiedy rozważało się, jak pomóc zagrożonej rodzinie, i następny synod zwołał Jan Paweł drugi na temat spowiedzi, bo jedyne wyjście dla rodziny i pokazuje to. A jak się spowiadają ludzie? W, tej, w tym drugim synodzie o spowiedzi, o rozwiązaniu problemów małżeńskich, Jan Paweł drugi radził świeckim spowiadać się przynajmniej raz na miesiąc przy preferowaniu tradycji polskiej pierwszego piątku. Radził tak. Sam spowiadał się co tydzień. Święty kapucyn ojciec Pio, który jest tytanem spowiedzi i był, jest znany jako ten, który bronił rodziny i małżeństwa, żąda od swoich dzieci duchowych spowiedzi co osiem dni. Uważa, że człowiek przez, przez osiem dni pamięta, co złego zrobił, a potem już część zapomina, więc lekceważy grzechy powszednie. On uważał, że grzechy powszednie nagromadzone jak góra stanowią też grzech śmiertelny, bo są lekceważeniem Boga. No proszę Państwa, no tak, grzech śmiertelny. No zrobiło się w Polsce w zeszłym roku badanie, konkretna statystyka. W pewnym dniu, wszystkie, w pewnej niedzieli wszystkie kościoły w Polsce policzyły frekwencję katolików w danej parafii na mszy świętej niedzieli. No i co wyszło? Nie wiem, jak wam wyszło w Łodzi, wiem, że w Sosnowcu było dwadzieścia procent, u księdza na, na wschodzie było siedemdziesiąt procent, średnio wypadło trzydzieści tam pięć procent katolików chodzi w niedzielę do kościoła. No to co to jest? To sześćdziesiąt pięć procent katolików w poniedziałek jest armią diabła. Są narzędziami diabła, ponieważ są grzechu śmiertelnym, w ogóle o tym nie pamiętają, nie myślą, nie wiedzą. No to potem głosują na całych polityków, którzy są z grupy ateistów. Cała lewica wygrywa na tym, że oni są sterowani diabłem. Ludzie trzeba świadomego dążenia do świętości, świadomego realizowania przykazań. Apostolstwo świeckich. Jedni, pisze Paweł szósty, kiedy równi usługują równym, małżeństwa małżeństwu, młodzież młodzieży, dzieci dzieciom, lekarze lekarzom i tak dalej. Kto komu usługuje.
Ja mam setki razy sytuacje, kiedy mam teraz, zwłaszcza pod opieką, kiedy moje pokolenie jest stare, jak ja obserwuję życie starych, zaniedbanych ludzi. Obok pełno młodych. Nikt nie pomyśli, że temu staremu trzeba pomóc. Nikt nie wie, co się dzieje z sąsiadem. Nie ma pojęcia, nie znają się ludzie w blokach. A przecież żyją tak, jakby to były w klatkach osobne zwierzęta. Bo, bo miłość bliźniego, której wymaga od Boga, od człowieka Stwórca, od swojego stworzenia wymaga, to nie ma być teoria, tylko to ma być czyny miłości. Ojciec Święty nauczał. Miłość bez, bez uczynków martwa jest, wiara bez uczynków martwa jest. Więc zagrożenie wcale nie jest od zewnątrz. Może być rodzina w nędzy. Ja miałam w życiu okresy, kiedy miałam jedną kromkę chleba na całą dobę, ale nawet nie całą, tylko pół kromki chleba i przeżyłam. I byli ludzie, którzy dalej głodują. Nie o to chodzi, że mało pieniędzy, że mało jedzenia, że mało chleba. Jest mało miłości. Bo można wszystko wytrzymać, jak człowiek jest kochany, zaakceptowany przez wszystkich i ma poczucie, że nie jest sam. A w tej chwili Ojciec Święty mówi, panuje znieczulica na świecie. Ludzie są obojętni wobec drugich ludzi, a macie kochać. Ochrzczeni, bierzmowani w sakramencie małżeństwa mają kochać nie siebie wzajemnie, a wszystkich ludzi. Bo takie jest Boże wymaganie. Więc Państwa nie znam, albo z góry wam powiem, wszyscy grzeszycie przeciwko pierwszym trzem Bożym przykazaniom. Grzeszycie grzechem zaniedbania, bo wcale nie kochacie ani wszystkich, ani Boga przede wszystkim. Więc trzeba mieć świadomość, że takie będzie małżeństwo, jak ja jestem, jaki ja jestem, taki ojciec, jakie jego wnętrze, jakie jego zalety i wady. Taka matka, jakie jej zalety, jakie jej wady. Czyli musi być zejście do tego konkretnego ja, jakie jest moje zadanie, nie mojego męża, mojego syna, mojego dziecka. Moje zadanie przed Bogiem. Czy odwrotnie, jestem dzieckiem, jakie jest moje zadanie? Ja mam czwarte przykazanie. Jak wygląda realizacja czwartego przykazania? Kłócą się z rodzicami. Kłócą się małżeństwa między sobą. Gdzie miłość jest? No to jest kryzys pojęcia miłości i teraz nikt w miłość nie wierzy. Młodzi ludzie jeszcze najbardziej rozumieją to, co chciał Jan Paweł drugi. Chciał nauczyć pięknej miłości. A co oni nazywają miłością? Co się w ogóle nazywa miłością?
Bo ma być świat realizowany miłością drugiego człowieka, miłością bliźniego i miłością siebie. Miłość siebie ma cię doprowadzić do szczęścia w niebie. Żyć sobie nieba, to jest miłość siebie samego, czyli zwalczać swoje wady. Ja sobie pozwoliłam zrobić taki remanent, myśląc o tym, co tu do Państwa powiedzieć z mojego materiału. I są pewne, i każdy ma swoje grzechy indywidualne, są pewne grzechy, które się przeradzają w wady u ludzi, w małżeństwie, które są tak powszechne, że mi się wydaje, że niezależnie od tego, co macie Państwo z innych grzechów, to są takie, ustawiłam sobie schemat pewien, dla, nie dlatego, żeby polować na grzechy, tylko żeby pokazać, jak to wyglądało w tych, w tych małżeństwach, które do mnie przychodziły.